MiastoGier.pl to portal poświęcony grom oraz sprzętowi gamingowemu. Ze względu na to, że gracze cenią sobie wysokiej jakości dźwięk nie tylko w grach, ale także w muzyce, na naszych łamach regularnie pojawiają się testy różnej maści słuchawek. Tym razem mamy słuchawki kablowe firmy Sennheiser, a konkretnie model HD660S2. Test słuchawek znajdziecie na portalu MiastoGier.pl, a tutaj mam dla Was nieduży unboxing. Słuchawki docierają do nas w średnich rozmiarów opakowaniu. Z przodu znajduje się wizerunek, zdjęcie słuchawek, a prócz tego dookoła nie ma kompletnie nic. Wewnątrz pudełka znajduje się woreczek, w którym schowane są słuchawki, a także kable. Jeden kabel to jack 4,4 mm oraz specjalne dwa wtyki, które wpinamy w nauszniki. Drugi kabel to jack 6,3 mm oraz także dwie wtyczki, które wpinamy w nauszniki. Prócz tego jest skrócona instrukcja obsługi i podstawowe informacje na temat słuchawek. No i w zasadzie tyle. Jeśli chodzi o same słuchawki, jak wspomniałem, są one ukryte w woreczku, a prezentują się one tak. Na obu nausznikach zastosowano welurowe, delikatne gąbki. Nauszniki są oczywiście regulowane wewnątrz pałąka. Jeden i drugi. Tu od spodu pałąka mamy także delikatną piankę. No, słuchawki wyglądają bardzo estetycznie. Wykonane są minimalistycznie. Warto tu pamiętać, że mówimy o konstrukcji hi-fi, czyli o słuchawkach, które przynajmniej teoretycznie generują wysokiej jakości dźwięk. No, całość naprawdę wygląda bardzo w porządku. Konstrukcja słuchawek jest przewodowa, wokółuszna, przetworniki są dynamiczne i otwarte. Rozmiar przetwornika to 38 mm, impedancja to 300 ohmów, a jeśli chodzi o pasmo przenoszenia, mówimy o częstotliwości od 8 do 41 500 Hz. Warto też wspomnieć o tym, że wartość ciśnienia akustycznego słuchawek to 104 dB, więc no, konstrukcja jest to dość głośna. A jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat Sennheiser HD660S2, koniecznie przeczytajcie recenzję dostępną na łamach portalu miastogier.pl.